Siemanko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj bardzo dawno nagrywana gra, czyli Fine Ski Jumping, bo jednak dawno nie było jakiegokolwiek odcinka, no bo jednak nie było kiedy. No a ostatnio pojawiła się aktualizacja, nawet trochę dość dawno, nie wiem, chyba z 2 tygodnie temu, może trochę więcej. No ale wiadomo, przez tą premierę i FC25 i te jeszcze nowe sezony w tej mobilnej grze EA, no i do tego jeszcze Smok Games wyszedł, no to już trochę sobie odpuściłem i no dzisiaj zdecydowałem nagrać lepiej późno niż wcale, żeby nie było, że w ogóle nie nagrałem. No ale co to jest? No to jest aktualizacja, jak widzicie po tytule, nowe obiekty dodane, a jak zawsze nowe obiekty to zacieram ręce, bo no jednak to lepsza zabawa w Fiskapie, Pucharze Kontynentalnym i Pucharze Świata w karierze Brankersa, czy też w samym Pucharze Świata Widzów, no bo to więcej skoczni, im więcej skoczni, tym fajniejszy wybór. Bo jak widzicie, to są dwa obiekty z Kanady, kompleks, czy ja wiem, no po prostu skocznie normalna i skocznia duża Whistler, czyli skocznie olimpijskie z 2010 roku. No cóż, no co będę wam opowiadał, no już sobie zacznijmy od może tej skoczni normalnej. Jak już widzicie, już jeden skok oddałem, ale no to jeszcze za mało, aby coś powiedzieć, więc no już bardzo szybko, bez żadnego przedłużania przechodzimy do tej skoczni normalnej z Kanady. No jak na skocznię, która ma HS 104, 80,5 metra, to nie jest dobry wynik. Jak widzicie, już z Brankers, wszystko ok, z nim jest gotowy na ten sezon. Nie wiem, szósty, siódmy chyba, tak mi się wydaje, albo szósty. Próg? No i widzicie, jaki jest. To jest taki ciekawy próg, musiałbym go jeszcze bardziej się przyjrzeć. Te skoki na razie to nie patrzcie na nie, ja muszę się jeszcze z tym wyczuć, bo tak ogólnie prawda jest taka, że dawno skakałem. Ale tu bardzo fajne są tutaj te tabliczki. Kanada, tam jeszcze na bandach była flaga Kanady, no to zobaczmy. No. Widać, że ostatni raz grałem w tą grę gdzieś chyba w marcu albo w kwietniu. 15,5 metra. Czy my coś dobrego skoczymy? No wydaje mi się, że trochę ogrania by mi się przydało, ale tak ogólnie próg wydaje mi się jest bardzo łatwy do wyczucia. O, teraz trochę lepiej. No i mam nowy rekord, ale nie wiem, co tam robi koło punktu K coś. Czy to jest jakiś cień, czy jakaś tam rzeczywiście literka. 84 metry, no chciałbym trochę dalej se poskakać, szczególnie, że mam wiatr pod narty, może to trochę więcej belek, żebym jednak zobaczył, jak to wygląda. Chociaż wiadomo, im większa belka, tym szybsze wyjście z progu, ale teraz to będzie dobra próba.
No tak nisko się leci. Przyjemnie. 100 metrów. No spróbujmy jeszcze gdzieś w granicach HS-u wylądować. Tutaj jeszcze widać po tej lewej stronie ta skocznia większa. No ale jak skocznia normalna. Chociaż nie jest ona taka zła. Wydaje mi się, że po kilku skokach da się ogarnąć ten obiekt. Chociaż no widzicie, że jeszcze mi trochę nie wychodzi. Nie chcę upaść, więc dlatego czasami skracam ten skok. No ale to nie jest taki straszny próg, jak na przykład w Örnsköldsvik, który jest taki do dołu, to on jest taki bardziej wyprostowany. Może sobie obniżmy belki, bo jednak, żeby pokazać, że jesteśmy kozakami. No nie, nie, ja jeszcze nie mogę tego zrobić. Nie wiem, niby czuję ten próg, ale jednak te skoki wyglądają jeszcze bardzo gównianie, ale spokojnie, forma wróci na karierę Brankersa, żeby nie było, że znowu będę w Fiskapie zaczynał. No jeszcze oddajmy sobie takie z 3 skoki. No już nie będę sprawdzał, jak działa tu z wiatrem pod narty. O, to było dobre wybicie. I pięknie, chyba nowy rekord. 104 metry, tak jest, idealnie za HS. No ja już jestem spełniony. Ale jak mówiłem, jeszcze takie dwa skoki sobie zrobimy. Wiadomo, już jak mówiłem, nie będziemy sprawdzali wiatru pod narty, wiatru w plecy, bo to nie ma sensu. I tak, i tak wydaje mi się, że da się na spokojnie skoczyć za tą granicę. No właśnie nie wiem, co tam jest. Albo tam jest flaga, coś w tym stylu, no trzeba to raczej bardziej ogarnąć. Zobaczymy z tej kamery, bo tutaj będzie o wiele łatwiej. Czekaj, żeby to tak ogarnąć. O kurde, muszę z tej kamery skoczyć. Dobra, to będzie ciekawe. Nie wiem, co tam było, szczerze. No po prostu chciałem sprawdzić to. Nie wiem, czy to tam rzeczywiście jakaś flaga, czy tam jakiś napis na dole. No ale na razie tak skończyliśmy tą całą zabawę na skoczni normalnej. No to czas przejść na skocznię trochę większą, bo HS 142. Tu akurat wieje w plecy, więc zadanie będzie leciutko trudniejsze. No jeżeli chodzi o obiekt, to wydaje mi się, że dobrze zrobiony. Tu też widzę tutaj jakieś obrazki Kanada, pewnie tam na dole też będą flagi Kanady. Próg chyba taki sam. I skok dobry. Wylądowany na dwie nogi, ale o to nie chodzi. Tak, tutaj też są na dole flagi 136 metrów, ale powiem szczerze, że skocznia, jeżeli chodzi o próg, bardzo taka sama, można by powiedzieć. Tylko wiadomo, trochę szybciej na progu się jedzie.
Ale tu na razie idzie mi lepiej niż na skoczni normalnej. Może ja po prostu jestem przygotowany na skocznie duże, a nie normalne, bo czasami nie można tej skoczni normalnej, po prostu czekam, czekam tak długo, a tu na skoczni dużej widzę, że szybko jedzie mój Brankers i tutaj idealnie trafiam. 138 metrów. Kurde, tu nawet nie musimy dość często skakać. No, fajna skocznia. Taka mi przypomina Garmisch-Partenkirchen, nie wiem dlaczego, chociaż no trochę nie grałem. No i też patrzcie, mimo tego spóźnionego skoku z wiatrem w plecy i tak doleciałem do punktu K, więc strach bać to by był wiatr pod narty. To wtedy byłoby. No ale jak mówiłem, ciekawa skocznia, na pewno lepiej mi się skacze niż na skoczni normalnej, chociaż wiadomo, to tylko 3 skoki, ale ten też bardzo dobry. Świetnie. 1,5 metra wiatru w plecy, a ja skaczę 139 metrów. Może uda nam się 140 pobić. Chociaż jak wiadomo, z wiatrem w plecy to może być ciężkie. Zobaczmy. Jeszcze takie dwa skoki, bo akurat tutaj nie potrzebuję takiego grania. No tu akurat spóźnione wyjście, zobaczymy, dokąd dolecim do punktu K. No więc jak widzicie, nawet jak zepsujecie wybicie, no to to nie będzie jak na skoczni normalnej, gdzie klepniecie bólę, tylko jednak jeszcze dosięgniecie tego 125 metra z wiatrem w plecy. Więc no rzeczywiście nawet mimo takiego wyjścia można jakkolwiek o coś powalczyć. Tu chyba troszeczkę lepsze będzie, chyba 130 metr, nie, nie będzie. Chociaż też ten wiatr w plecy mi przeszkadzał, 128,5. No to dobrze, czas na ostatni skok. No może tego krótkiego odcinku, no ale co, ja będę oddawał 30 skoków, albo robił konkurs tutaj, no nie ma co. No, najważniejsze w takich aktualizacjach zobaczyć, czy rzeczywiście ta skocznia zdaje egzamin, no i naprawdę fajnie się czuję, no bo każdy skok za 125 metr, 124, czyli za punkt K tego obiektu, więc fajnie. No skocznia dobra, szczególnie nawet na to, że wiało mi w tych skokach wiatr tylni, czyli było mi teoretycznie ciężej, a i tak jak widzicie spokojnie dało się dolecieć do 100 właśnie 30 metra. Tak by to wyglądało na dzisiaj. No i szczerze nie wiem, czy będę miał jakiś filmik dla was jeszcze w tym tygodniu, może coś znajdę, to też zależy, czy coś będzie ciekawego, czy może moja niesamowita wielka wyobraźnia coś wymyśli. No ale wiadomo, chce się to jednak trochę pociągnąć to wszystko już do listopada, do końcówki listopada, aby już nagrać sobie na luzie te odcinki kariery Brankersa, tam Pucharu Świata Widzów. No ale zobaczymy, zobaczymy. Na pewno jeszcze filmy będą się pojawiać, wydaje mi się trochę częściej <laughs> niż W lato, no bo jednak już te gry zimowe się przygotowują do sezonu zimowego, jak Fine Ski Jumping na przykład. No zobaczymy, zobaczymy, jeszcze dużo czasu, więc na razie ja się z wami żegnam, do zobaczenia i siema.